Witam, witam jak zwykle, niezwykle serdecznie, moi drodzy, na kanale Orention. Gramy dalej w Blood Stone.
Pomerov may be with Nicole. Try locating her, 007.
Właśnie, mamy znaleźć tego Pomorowa całego, czy jak mu tam. To lecimy, tylko sprawdźmy na telefoniku. 2 metry tam. Gdzie telefonik teraz? Tu. Musimy chyba wyjść z powrotem na górę, tak jak tu weszliśmy do tej serwerowni, to teraz musimy Myślałem, że ktoś strzela tak już od razu. Bez ostrzeżenia. Bo na górę, co? No niby tak strzałeczki pokazują, to idziemy na górę. James? Co to za goście? Coś jest. 10 metrów. 3, 2, 1, na dole chyba. Nicole Pomorow.
Fly halfway across the world to drink vodka. Tell me.
Nie wiem, o co chodzi.
I want to hear all about
Tu mam iść? Coś tu jest. Zeskanować mam. O. No skanuj. Osiągnięto punkt kontrolny.
That's Pomerov's fingerprints. Now you just need to find a clear sample of Pomerov's voice.
Wyraźną próbkę głosu. No dobra, ale gdzie? Tam.
When's the meeting again?
James, pospiesz się, chłopie.
Yeah, it's been pushed back to some. Gives us time to brush up on the stats.
Aha, na dół. Dobra, na dół.
Fine on most
Biegnij, James. Biegnij, chłopie, biegnij. Tam? Tam.
Greetings
Bardzo ładnie.
to Siberia. I'm Stefan Pomerov, President and CEO of Pomerov Industries, and I want to welcome you to our flagship refinery.
Co tak ciemno? O. Ale buzię ma prawdziwą rosyjską taką. Co mam zrobić?
You are now standing in Siberia's leading independent crude oil refining facility.
That's Pomerov's voice sample. You should be able to access the computer center now.
Built in 1974, this site was decommissioned 20 years later.
Marking location on your smartphone.
Smartphone?
However, since recently joining the family, it has been completely rebuilt and modernized.
On your smartphone? Tam coś jest.
Copy. I'm on my way.
A, wezwali tego typa, to dobrze. Nie wiem, tutaj pokazywało, tak? O.
Welcome, Mr. Pomerov.
Nie.
Stay alert.
Chowaj się, James.
Regular patrol.
Dziś cię to prawie bym wlazł na nich.
Something's going on. We've got to keep the computer center secure.
Understood.
Dużo was tam jest, chłopaki. Boję się tam iść z tym pistolecikiem. Weź ty głupi. Może tego byśmy usłyszeli?
Investigating threat.
Gdzie moja kropeczka? Tam jest, dobra, widzę go, widzę go. Ajajaj.
Target!
Target, no. Ty też jesteś target, a ty wejdź na kropeczkę. Bardzo ładnie, chłopcy, bardzo ładnie się ustawiacie. Oby tak dalej. Chowaj się, James. Tu miałeś się schować. Co stop? Gdzie jest moja kuleczka? Miesza mi się ze śniegiem. Jest. O co ja mam za broń? O. To mogę chyba naboje pozbierać. Pięknie. Tamten też miał taką broń? Gdzie on tu jest? Tam coś śledzi. Nie, no nie wierzę, że mi kałasza da. To lubię. Pięknie. Dostaliśmy kałasza. Już jak ja mam kałasza, to już jest dobrze. Tylko ile on ma amunicji? 64. Na razie wystarczy, resztę zdobędziemy. Dobrze idę?
Access granted, Mr. Pomerov.
Dobrze idę. Co jest? Co to jest? Gdzie ja jestem?
All the readouts were looking.
Gdzie ja wlazłem?
Are the HC safe?
Dostań się do głównego terminalu, ale widzę, że James schował broń, to możemy tutaj swobodnie się przemieszczać.
That means we'll be able to build up to the final level cycles.
Mam nadzieję.
As long as levels
I'm gonna need your help with the HR5 compound.
Core Server Unit.
Sorted that out a while.
No właśnie, naciśnij telefonik. Tam, 6 metrów.
Contamination.
Coś naukowcy tajemniczy.
Well, I can tell you now it won't work. It needs a bonding agent or it'll fall apart.
Tu?
They want to
Nie, gdzieś tam, dobra.
with it.
Gdzieś tam daleko.
The research? Yeah, I've got colleagues who worked on it for a few years.
O tu.
It might work.
Tu, tak?
Well, if they're right, we're going to have to start taking real notice.
Tak, 4 metry. W ogóle to mi się tu rozejrzał.
That's all I know.
Find out,
No to komputery są, serwery szafowe, dobra.
It was
Tu?
I'm interested to see how that works.
funded by some foreign investors.
Tu.
I think they've been under pressure to get results for a while, so we'll see what happens.
Użyj komputera. I co tam? Cel osiągnięty.
Damn it.
<gasps> Ja pierdzielę.
We thought we could get in without setting off the alarm. We need time to access the files. You've got to keep the phone in range. Do you think you can hold out?
You'll be the first to know if I can't.
Chowaj się, James. Bardzo dobrze.
We lost a man!
Dobra, trzeba oszczędzać amunicję. Mogę teraz coś tu zebrać? James, James, chowaj się. Dobrze. W łeb muszę im celować. Ale nie wiem, jak ja mam... Ajajaj. Nie wiem, jak mam telefon trzymać. Czy mam mieć ten włączony, tak, smartfon, co brzydki obraz jest, czy tylko tu być? Dobra, jeszcze mam cały magazynek, bardzo ładnie. Chodź, coś zbierzemy, James. Ale to są MP5.
40% 007.
Źle jest. Dobrze, teraz tego. Dobra. O ty.
Hack is at 80%, nearly there.
Ile? 80? Dobra, dostał. Kurde, mało nabojów. A ilu jeszcze tutaj przyjdzie? Skąd on ma całą armię komandosów, ten Pomorow cały? Stay, stay. Nie utrzymamy się tu. Szybciej to skanuj, chłopie. Koniec. Został pistolecik. To może czapka spadła, kask, hełm. Kurde, przydałby mi się kałasz. Kałasz jest dobry. Oni tu wszyscy mają... Tam leży. James? Zapomniałem zmienić broń.
The encryption's down. 007, scan the central terminal to access the refinery's network.
No i co teraz? Co mam zrobić? Wróć do terminalu. Teraz pod ostrzałem on się będzie bawił terminalem?
Bond here.
Where are you, 007?
Pomorov's refinery.
Proszę.
It's worse than we suspected. He's built an entire bioweapons factory. He's churning out toxins by the ton.
Can you destroy it?
Let me get back to you on that.
Co jest? Gaz, trucizna, co mam robić? Użyj osłony, przeskocz. E. O, coś drabina jest, dobra, na drabinę, James.
Tą stronę, druga drabina, dawaj do góry, chłopie, zobacz. Mało czasu. Dajesz, dajesz. Puść, dobra, tu skocz, chwyć, nie chwyć. Puść. Skocz. Skocz. Bardzo ładnie, James. Skacz, cały czas skacz, chłopie. I co teraz? Skocz. Ja pierdzielę, otrują mi Jamesa. Tam? Tu? O, uciekłem. Ucieknij z centrum komputerowego. I co dalej? Cel osiągnij... A nie, punkt kontrolny. Tu, James! Dobrze. Muszę to chyba szybciej robić, coś mi się wydaje. No ty tam za dużo strzelasz, chłopie. Stwarzasz Jamesowi tylko problem. O Boże, jeszcze granaty, tak? Dobra, jeszcze trochę amunicji jest. Kałasz? Pięknie, kałasz. Chowaj się tu, James. Nikt ci nie pomoże, chłopie, już jesteś martwy, patrz. Patrz na to, ty też. Do widzenia. Ładnie spadasz. I nie trzymaj się już, spadaj. Ten dostał w łeb. Kałasz. Dostał? Nie dostał, skubaniec. I tu jeszcze jest. A nie, ten to wisielec. Dobra. <laughs> Głupi, głupi. Kałasz. Nie. Kurde, James. Chowaj się. Do widzenia. Czekajcie, bo nie wiem, gdzie mam iść. 21 metrów. Co mu się tam stało? Dostał jakiś drgawek pośmiertnych, prawdopodobnie.
O, spadła czapusia. O, to był... Widzieliście to? Jeden strzał, dwa trupy. Już mogę mnie poprawiać. Nie ma kałasza? Jest, był kałasz. No i co dalej? Gdzie mam iść? Tu, dobra. Chowaj się, James. Jest. Pięknie, wyszliśmy stąd. Jeśli się zgubisz, skorzystaj ze smartfonu. Aktualizacja misji. Znajdź centralne pomieszczenie kontrolne. O matko. To gdzie to jest? 0 metrów. Chowaj się tu, James, ale on ładnie się tak ślizga, jak to mi się podoba. Patrzcie, pyk. Widzicie to? Tylko dobrze ja idę? 11 metrów? Chodźmy tam.
You take a look up there. The rest of you, come with me. Patrol 26, entering Section C. No sign of...
Znowu dwóch naraz trafiłem, widzieliście to? To było piękne, powinienem jakiś bonus dostać za to.
I need some help! Close in!
Dawaj. <gasps> Nie mogę strzelać. No. Długo to trwało, ale co się odwlecze, to nie uciecze. Bardzo ładnie, James. No normalnie jestem z ciebie dumny. Tędy? O kurde, chowaj się. Tu się schowaj.
I've got a shot! Engage target! We lost a man!
Ojejku. Za mocno macham tą myszą. Zamknij się już tam przez. Nie ma kałasza? A to? Co to jest? Nie, ja jestem związany z kałaszem. Tylko muszę zobaczyć, gdzie ja idę, nie? Gdzieś na dół? Dobrze? Zamiast... Aha, tu jest przejście jakieś. To jest rafineria pomorowa.
100 metrów?
Hey, you guys seen anything? Control think he's gonna be coming this way.
No, it's all quiet. We got teams stationed all over the place.
Well, stay on your guard. Sounds like he was only a few feet from Pomerov.
Yes.
Yeah.
Piękna likwidacja. O ty. Kurde, myślałem, że uda mi się wszystkich. Ja pierdziel, ciągle mi znika kropeczka. Gdzie ty się tam, chłopie, chowasz? Dostał, dostał, bo chyba runął na ziemię. Przeładuj kałasza. Może ten miał? Nie, pistolet miał. Dobra, no gdzie ja mam iść, kurde? No wiecie co? Dobra, idę tam. Nie wiem, czy ja dobrze idę. O, centralne pomieszczenie kontrolne. Do nich nie strzelę. Oho, telefon.
007, this control room coordinates the refinery's core systems. Access the central control panel and I'll run a diagnostic.
Diagnostic? No proszę cię bardzo.
From the looks of things, it seems that if you override the coolant and exhaust systems, you'll be able to trigger a catastrophic chain reaction. Find the override valves, 007. You need to destroy those bioweapons.
Ja pierdzielę. Mam to wszystko wysadzić? Jak? Tam coś jest, dobra. Mogę tu wejść? O. No i co? 14 metrów tam. Dobra. Znajdź rozszczelniający punkt kontrolny. Dobra. Coś rozszczelniające do systemu. Zostaw to, James. Tam są za tymi drzwiami.
Jesus, it's freezing in here.
You're telling me? How long do we have to keep watching over this thing?
I don't know. I suppose as long as it takes for them to find the intruder.
Dobra, no sorry panowie. A może ich wykończymy ciszej tak.
Too long. Never seen the place on this kind of alert.
Dobra. Tam jeszcze je... A jest. Kto to jeszcze strzela? Dobra, już nie warto chyba po cichu, bo już jest rozpierdziucha.
O ty gnoju, za to jesteś martwy. Ale postrzelali Jamesa. Tego jeszcze tam. Dobra, dostał. Nie mam amunicji do kałasza, uwierzycie? 3 razy, żeby do niego strzelać. O, kałasz, kałasz. Nie, jakaś strzelba dziwna. Dobra, chyba wziąłem, nie? Coś słyszałem. Nie. Nie to.
Can't hold. Need support.
Niespodzianka. Dobra, to bierzemy MP5. W takim razie, no co? Z braku laku. Tutaj. Bardzo ładnie, James. Chowaj się. Nie, to nie jest dobre miejsce na chowanie, bo tam jest wybuchowy materiał. Tak. Ale jak gościu miał kałasza. To lubię. No gdzie mam iść? Skąd on się w ogóle tu zna? Aha, stamtąd. Tu mam iść? 0 metrów. Tu? Tak.
Bond, you're heading towards the coolant system. Taking it down will cripple the refinery.
Cieszę się razem z tobą, stary. O, jaka cię żarówka. Down, no. Sam jesteś kurna down. Ty wybuchniesz. Nie wyłaź. Bardzo ładnie, James, to lubię. Używam smartfonu. Gdzieś tam chyba. Tam jest, tam jest.
Wydawało mi się, że tam jest. To klimatyzatory pracują. Bardzo ładnie. Idziemy dalej, James. Kałasz, kałasz, pięknie.
On me!
Do widzenia, chłopino. Złe miejsce sobie znalazłeś po prostu, żeby się ukryć.
Take him down!
Gdzie ty jesteś?
Move up!
Tu jesteś? Oś ty głupi?
I need cover!
Masz cover. Ale fajna zabawa. To nie wiem, czy dobrze idę.
Take him down! Keep firing! He's pinned down! Take him!
Kurde, jak go stamtąd ściągnąć?
With me!
Tu? Tu będzie dobre miejsce, nie? O, miał kałasza. Zaraz, niech zobaczę, czy gdzie mam iść. Jeszcze raz, bo pan mi przeszkodził. Zawór rozszczelniający jest na górze. A jak mam wejść na górę? Gdzie są jakieś schodki? Tam są? Nie, dobra, to nie wiem. Pójdźmy tędy może. James, szybciej, chłopie. Użyj osłony. Dobra, myślę, że tędy, co? O, jest wejście na górę. Pięknie. Bardzo ładnie, James. Bardzo ładnie. Punkt kontrolny. I w związku z tym, moi drodzy, zakończymy tutaj ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.